Witam wszystkich bardzo serdecznie. W oddali, w chmurach widzimy na wprost górę Żar. I to jest właśnie temat naszego dzisiejszego odcinka. Góra Żar to nie jest zwyczajna góra, ponieważ jest to góra silnie zurbanizowana. Na szczycie tej góry znajduje się druga co do wielkości elektrownia szczytowo-pompowa w Polsce. Pierwsze miejsce przypada elektrowni w Żarnowcu. Elektrownia ta działa mniej więcej w taki sposób, że z wysokości, z dużej wysokości spuszczana jest woda i w ten sposób zamieniana jest energia potencjalna wody w energię elektryczną. Budowa tej elektrowni rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, a zakończyła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, czyli taka ta elektrownia działa już około czterdzieści pięć lat. No i dotarliśmy wreszcie na górę. Tutaj znajdujemy się właśnie przy głównym zbiorniku wody. Oczywiście nie możemy przekroczyć ogrodzenia ogradzającego elektrownię i cały obiekt związany z nią. Możemy tylko oglądać ją z zaogrodzenia. To jest właśnie ten główny obiekt zbierający wodę, który ma pojemność dwa przecinek trzy miliona metrów sześciennych wody. Wymiary górnej części tego zbiornika to dwieście pięćdziesiąt metrów na sześćset pięćdziesiąt metrów. Powierzchnia tafli górnej tego zbiornika to około czternaście hektarów. Woda doprowadzana do tego zbiornika jest z rzeki Soły. Moc, jaką może wygenerować taka elektrownia, to pięćset megawatów. Cały obiekt znajduje się na wysokości mniej więcej siedemset sześćdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza, ponieważ na takiej wysokości znajduje się szczyt góry Żar. Woda spada z wysokości, albo właściwie pokonuje różnicę wysokości czterysta czterdzieści metrów. Na górze Żar, oprócz elektrowni produkującej prąd, która jest swoją drogą genialnym rozwiązaniem do magazynowania energii, ponieważ kiedy mamy za dużo energii, możemy w dosyć tani sposób wepchnąć wodę na górę i kiedy będziemy potrzebowali więcej energii, możemy po prostu uruchomić taką elektrownię. Taka elektrownia ma bardzo dużą zaletę, ponieważ jej uruchomienie trwa bardzo krótko, bo zaledwie kilka minut. Tutaj w przypadku tej elektrowni powinna być możliwość uruchomienia jej w ciągu zaledwie trzech minut, czyli w ciągu trzech minut powinna ona zacząć produkować prąd. Z góry Żar możemy również podziwiać piękne widoki. Nam trochę przeszkadzały tego dnia chmury, a oprócz elektrowni znajdują się to in-, tutaj inne atrakcje, na przykład kolejka górska, która znajduje się właśnie tutaj z prawej strony. No teraz była ona zamknięta, pewnie ze względu na to, że byliśmy tutaj zimą, chociaż śniegu za bardzo nie widać, no to, to właśnie znajdowaliśmy się tutaj porą zimową. No i jeszcze jedna ciekawa atrakcja, czyli Kolejka linowa. Tutaj właśnie widzimy wagonik, który jest wciągany do stacji na szczycie tej góry. Więcej informacji na temat tej kolejki możecie obejrzeć na naszym filmiku, który, do którego zamieszczamy link w opisie. Przejechaliśmy się tą kolejką i myślę, że jest to dosyć ciekawa i unikatowa atrakcja, którą na pewno warto skorzystać.